Ewy po poprzednim odcinku. Dubstep, bitch, dubstep. Mm, no. Okej. Jak się wyrażasz? Bam. God damn it! Na pewno nie jest realne. Wiem. Przestań. Nie! Nie da rady. Bam, proszę bardzo. Umieraj w pokoju. No i oczywiście jakaś pokazówka niespodziewana. Coś pewnie wybuchnie, rozwali się, coś pewnie jakiś chory naukowiec zrobi. Albo jacyś terroryści nas napadną. Co za niebezpieczne miejsce. No i on żygnął tutaj, no fajnie. Co za kretyn. Ech. A spoko, ja jestem strażakiem, ja to wszystko naprawię. O, o, o. No dobra, może tego już nie naprawię. Chyba musiałbym brać jakieś nadgodziny czy coś.
He.
No, on tak sobie spokojnie, jakby nigdy nic.
Ała. O. Ouch. O, bez dwóch zdań. A, bez dwóch zdań. Już mi lepiej.
A, to dobrze. Czy poziom wody idzie do, do góry?
O, ten szajs jednak działa. Ała, oto bilecik.
Sorry, że tak z kutasikiem chodzę na wierzchu, ale muszę jakoś przejść przecież. Czy ja teraz zakrążyłem to miejsce? No raczej tak. Pan tutaj. No fajnie, ma nawet podpalony... No, da. Dziękuję. Dobra, jakby się tu rozejrzeć. Hmm.
O.
To raczej trzeba iść tam. Okej, tutaj i nie tu, tylko w drugą stronę. O, oj, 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 oj. Przejdę, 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 przejdę. A! Co się kurna śmiejesz, głupi naukowcu?
Ech. Ach. Jedziemy. Na prawo, czy raczej... Czy raczej, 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 nie raczej. A tam to co? Oh shit.
Już mi lepiej.
No fajnie. Mam tylko czternaście H P. A tutaj to co jest? O, apteczki!
Już. O to chodziło.
No, o to chodziło. A jednak trzeba było tam, a trzeba było, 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 było tam iść. I left! To the left, to the left. Mm. To the left, to the left. Woo! Okej, jestem dead. I'm dead, I'm dead, I'm freaking dead. Co za platformówka pieprzona. O, o, o. O, o, o. Jak ja mam tam? Wow! Jak muszę się tu zorientować? Gdzie mam się pójść?
No i jestem na miejscu. I zapinam ten swój rozporek. No, no i teraz w którą stronę?
Eee, nie mieliśmy nigdzie zeskakiwać.
Tutaj, tutaj, tutaj. Tutaj, tam, tam, tam. Tam, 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 tam.
I'm dead.
Tam, tam.
I'm dead.
Chyba raczej, chyba raczej, chyba, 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 chyba.
I'm freak dead.
Chyba raczej w tą stronę.
What the fuck? A, tam.
Nie. Tutaj byliśmy. Nie, zaraz, zaraz, zaraz. Chwila, zaraz, chwila, moment. To jednak tutaj trzeba było iść. Hej. Ja w dobrą stronę szedłem. Oh crap! Nie chcę wiedzieć, co tam może być. Uuu. Okej. Parkour udany. Super Pro Jump. Jest! Jesteśmy w nadal niebezpiecznym miejscu, ale chyba bezpieczniejszym niż... Nie, jednak niebezpieczniejszym. O, i coś czuję, że ta kula się zaraz zarwie. Nie, nie ta kula. Myliłem się, przepraszam. I to Indiana Jones, tak? <laughs> Ho, ho, fajnie. Fucking Indiana. Dum da dum dum, dum da dum. Dum da dum dum, dum da du du dum, dum da dum dum, du du dum. Idziemy! Haja! Haja! Szkoda, że nie mam swojego bicza. Ale raczej bat. To się nazywa bat, a nie bijacz. Dum da dum dum, dum da dum, hop! Hy! Hy! Jest! Udało się. O, fajnie. Woda jest.
Szybko. Idziemy z tym gościem. On nas dobrze poprowadzi. No, no jednak się myliłem. Dobra, no to gdzie tam mamy iść? Gdzie mamy zwiewać? Hej, tam jest jakieś wyjście. Ale nie tu. Dobra, gościu. Nie będę szedł w twoją stronę. Albo dobra! Yes! Jednak nas dobrze poprowadził. Sorry, myliłem się. Będzie... Eee, ścieki! Ble. Poprawiłem się w tym cały. Nawet moje buty upaprałem. Ble. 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 Mam nadzieję, że tym razem nie będę miał naukowców jako wrogów. E, w tą stronę. Uuu, cały but, wszystko. Chyba, muszę to jakoś wytrzeć. Tylko zbiorę kota. Okej. Dobra. Och, chyda. Ej, kobieta, pomóż mi, dzięki. Wyczyściłaś mi buty. Tylko niestety nie będzie napiwku, nie będzie zapłaty. Ponieważ zrobiłeś to dobrodusznie. No i teraz idziemy tylko po Crouchiego. Crouchy czy Krochi? Krochi. Po Krocza idziemy. Po mister Krocza. Idziemy po tą zaba- zabawkę wrąbistą. W Postalu firmie kosztowała ona dwa tysiące za sztukę, więc... Eee, chyba nie będzie mnie stać.
O to chodziło.
Ile to... Ile to banków musiałbym okraść. Ale mam nadzieję, że nie są już tak bardzo, no. Czyli na tą zabawkę. Polar Bear. Polar, miś polarny na dzikim zachodzie. No może to nie jest dziki zachód, bo jest zurbanizowany lekko. Ale tylko lekko. A i to i tak jest zachód. Misie polarne, gdzie ja tu misia polarnego można znaleźć? Kupić? Oni są głupie. Gu- głupie są. Kobiety.
Uwaga!
Śpę! A, ja tylko uderzyłem powietrze. No, znowu! Znowu zrobiłeś ten błąd. Ranisz moje uczucia. Dude. No i ani jednej gwiazdki. Hmm. E, Paradise Mail. Mam nadzieję, że to będzie to miejsce. Mam taką nadzieję. Tak, raczej to będzie to miejsce. Jej! Kupimy Crouchiego! Już nie mogę się doczekać, się z nim, nim pobawię. Dotknę go za... Ym, za, za zagłówkę. Okej, złapię go raczej, nie dotknę go. Jest, tam jest krocze. Człowieku, będę miał kroczego! Paradise Mail jest po lewo. Nie no, to jest super wjazd normalnie. Ciekawe, jak tu samochodem można wejść. Ciekawe, jak tu...
Chwila.
Cześć!
Cześć.
Cześć.
Czy to wszystko?
Tak.
To będzie czterysta zielonych.
Wal się! O ty kurna! A co ja mam kupić od niej ten? Jakiś... Maker's Brain. Co ona się tu sprzedaje, kurna? Co ona się tu sprzedaje? Kobieta. Ajajku. Ale w końcu jakaś prostytutka, no bo przecież ten... To miasto jest... Zeszło na psy, a prostytutek tu nie ma. No bez prostytutek to co jest w ogóle za miasto? No, ale ona mi przywróciła nadzieję. Okej, w końcu wierzę w to miasto. Idziemy na dół. Idziemy po Crouchiego. Okej, tutaj możemy, musimy chyba zachować raczej spokój. Ponieważ zabawka naprawdę nam jest potrzebna, żeby zakończyć ten dzień. Bo bez niej cały czas będzie dzień. A kto by chciał? Crouchy! Crouchy, Crouchy!
Ty, maskotka!
Co?
Potrzebuję zły dotyk. Ty, maskotka!
Nie.
Ty, maskotka!
Ty, mask...
Potrzebuję zły do... Ty, maskotka! Ty, maskotka!
No to wysłów się, człowieku!
Ty, maskotka! Potrzebuję zły dotyk Kroczygo.
E.
Jesteśmy wyprzedani. I takie tam. Ty, maskotka!
Eee, ty maskotka, chcesz coś mordę?
Potrzebuję zły dotyk Kroczygo.
Co jest Kroci? To jest Kroci?
Kicha, wyprzedane.
Ja pierdzielę.
Za to mają do cholery larych.
A po co komu lary? Po co komu lary? O, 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 gangsterzy!
Co tu robisz? Co do...
Wow, ale to żaden nie problem. Oni mają słabe łeby. Um, Okej. Okay. Nie. Jak nie, to nie. E? No ale tych larych, ja pierdzielę, nikt nie bierze Larry'ego.
Już mi lepiej.
Zero Crouchich, same Lary. Ja znowu Lary, Lary. Oni są w, oni są w ogóle niechciany. Nie dzwonisz. Dzięki.
O, ten szajs jednak działa.
Nie wyjdziesz. Wow. Kobito, co ty robisz? Fajnie, wysadziła się. Wow. Jest! Crouchy! Crouchy, uh, Crouchy, ha, Crouchy, mm, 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 a.
Misja wypełniona. Z całą starannością. Czas do domu.
Mamy Crouchiego! Kto mi da K? Kto mi da R? Kto mi da O? Pewnie nikt, bo jestem samotny.
O, fajnie, gliny. A kroczek, kroczek sobie stoi. No, już. Dobra.
Było dobre.
Oj, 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 oj. No bo mi kro, kroczusia poranicie, no. Trzeba bardziej zainteresować. No co mi tutaj, ty człowiek?
Za mamusię.
Trzeba większą.
Mordę.
Altrererere.
Za papieża. Za małego Jasia.
<laughs>
Za małą... Moja śledziona!
Ojejku, ale on tam ma.
Za twój krzywy ryj.
No! Jeszcze coś? Jeszcze za coś toast?
Za moją ochotę.
<laughs>
Podejrzany.
Za młodość.
Za resztę amunicji. Kur...
No, zapaliłeś.
To na pewno szkodliwe, ale... Mordę.
Czy to na pewno szkodliwe, ale w mordę. W mordę. Się dobrze czuję. Dobrze.
Ała. Szaleję na punkcie równych szans.
A no. Jaki punkt równy szans? Nie ma szans. Okej, co to będzie? A, to jestem ja, dobra. No nie! Będę się bił z tym bossem.
Myślisz, że załatwisz Kroczygo?
Okej, mogę się poddać, mogę się już poddać. On jest... Eee, czy on się złapał za krocze? Już się boję, już się... Ja się na serio boję. What the f... On ma basukę! A, masz swoje kroczy.
Cicho.
On jest nieśmiertelny.
Myślisz, że załatwisz Kroczygo?
Nie, właśnie nie, boję się go. On ma stalowe jajka. Muszę mu, muszę mu w jaja trafiać, no. Eee, to powinna być cenzura.
Kroci nie ma cojones? Kroci jest.
Gin, kroci, gin! Jesteś moim najgorszym wrogiem! Dobra, spadam. Bo już się jego boję, kurde. On jest niepokonany. Crouch jest niepokonany! Uciekać! Ja pierdzielę. On jest nieśmiertelny. Ale ja go chcę pokonać. Dobra, tam idziemy. Zaraz. Granada. Się nada.
What the fuck? On sobie spokojnie. Jest! Wow, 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 wow. Wow, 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 wow. Oh shit, wow shit, wow shit. Wow, god, fuck! Fuck! Ech, osiemdziesiąt trzy amunicji było, no nie. Crouchy by zginął. Aaaa! Dobra, zaczynamy znowu. A jak głupi jestem. Okay, it's a final battle. Znowu wracamy do punktu wyjścia. Muszę się zmierzyć z nim, muszę go pokonać. Nie będę...
Myślisz, że załatwisz Krociego?
Tak, myślę. Ja, ja w to wierzę. Dobra.
Bez dwóch... Bez dwóch...
Nie będę, nie chcę być pomiatany przez jakiegoś, przez jakieś zwykłe krocze.
To chodziło.
No to potrzebny jest...
Kroci nie ma cojones? Kroci jest cojones, dziwko.
<laughs>
Myślisz, że załatwisz Krociego?
No, no, no tak. Dziwko. Eee.
Mord. Bez dwóch zdań. Potrzebuję tego więcej.
Eee. Wali mnie to. Eee. Eee.
Dzisiaj jest pierwszy dzień końca waszego życia.
Jest! Bitch, please.
Podejrzany w zasięgu wzroku!
A.
Stój, bo strzelam!
Nie, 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 nie. Nie, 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 ci. Jest, jest. Zbierz to gówno. <laughs> Ej, on miał osiemdziesiąt trzy tego gówno. Ej. Jestem głodny. Muszę coś zjeść. Muszę coś zjeść. Muszę coś zjeść. Do cholery. A. Nie ma jedzenia, no. Nawet tutaj. No proszę.
Heja.
Cześć.
Tak.
I zapraszam ponownie.
O, ten szajs jednak działa.
W sam raz, dzięki.
Hi.
Cześć.
I zapraszam ponownie. W sam raz,
Cześć.
Muszę się tak ruszać, żeby za pączka zapłacić.
dzięki. I zapraszam ponownie.
Już mi lepiej.
Co to kurna jest? Fitness?
Cześć.
W sam raz, dzięki.
Muszę taki fitness
O, ten
Okej,
robić chyba.
szajs jednak działa.
świetnie, dziękuję bardzo. I zapraszam ponownie.
Okej, musimy spalić teraz te kalorie.
Już mi le... bez... Już mi le... O, ten szajs jednak
Okej.
Heja.
działa.
W sam raz, dzięki.
Heja.
Już mi lepiej.
Okej, świetnie.
Okej, do...
Cześć.
I za...
Dobra, spaliłem już chyba trzy pączki.
Hej.
Okej, świetnie, dziękuję bardzo.
Bez dwóch... Bez dwóch zdań.
No i mam te trzy pączki.
Potrzebuję tego więcej.
A wal się teraz. I. I. Gej. Dobra.
Hej, coś ty za jeden?
Okej.
A, już. O, a, o, bez, o, bez dwóch zdań.
Możesz o mnie zapomnieć.
Potrzebuję tego więcej.
A, lagi. Okej, już nie. Mam nadzieję, że nie. No chyba raczej. Nie no, muszę przejść na jakiś punkt, w którym automatycznie będzie automatyczny zapis, no bo kurna. Albo zapiszę. Dobra. Teraz wystarczy pójść do jakiegoś punktu. E, nie to.
Tu jest szmacia.
Cześć, cześć. Okej, robimy ustawkę.
Rzuć to! Natychmiast się zatrzymać! Rzuć broń! Strzelam!
No. No i mamy ustawkę. Dobra. Zajęliśmy ich. Bo mamy własne problemy. Kurna. Dobra, tutaj idziemy? Nie. Okej, słyszę piosenkę. Jej, miła piosenka. I nauczyłem się czegoś jednego. Że z maskotki jest większy dupek niż z zabawki. Kroci w zabawce wygląda lepiej niż Kroci jako maskotka.
Dostrzeżono pod... Tu jest szmacia. Dostrzeżono podejrzanego. Stój, bo strzelam!
No i co tego? No to gdzieś zestrzelasz, a ja stąd wychodzę z tej dziury i kończę. Niestety. Dla was. Gbury. No, nie, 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 nie jesteście gbury, ale tylko chciałem z, zrymować, no. Z, zrymować, no. Z, zrymować. No i czekamy na podsumowanie dnia. Bitch! No, no czekamy, no czy jest żona zadowolona, no.
Mam nadzieję, że znalazłeś zły dotyk Krociego.
Żona zadowolona?
Nie uwierzysz, po ile chodzą w sieci.
Jak?
O tak, dostałem Krociego.
dwa K.
O tak, z pewnością, kilka razy. Yy, chcesz zobaczyć ten fajny dynks, jaki dorwałem do niszczenia chwastów?
Aaa! Zniszczyłeś mój dywan, głąbie!
Przepraszam, celowałem wyżej, naprawdę.
Uuu.
Muszę ten szajs wykalibrować.
Ludzie, no i teraz muszę dywanik pewnie kupić. Piątek! Yes. A, jak się cieszę z tego widoku. Nie wiem czemu, ale piątek mnie cieszy. Jako ogólnie dzień. Bo to jest ostatni dzień szkoły.
Głupi alternator. A ja chyba nawet nie mam samochodu.
<laughs>
Zobaczmy. A! Muszę pamiętać, żeby odebrać tę paczkę.
O, fajnie.
Ciekawe, co w niej jest.
Złomowisko? Nie pamiętam.
Hmm.
Nie pamiętam żadnej paczki.
Chyba muszę pójść tutaj.
Kurna.
Muszę pamiętać o urodzinach wujka Dave'a.
Nie, nie ma, nic nie pamiętam. A, wujka Dave'a to ja zawsze zapamiętam.
Zawsze urządza takie fajne imprezki. Gdzie to było?
Stary, mam nadzieję, że jutro wreszcie uda mi się pospać.
O, wujek, De- wujek Dave, to jest gość. To jest pro gość. Ale odwiedzimy go kiedy indziej, ponieważ teraz już kończę. Do zobaczenia, do widzenia, et cetera, et cetera.